Dzień dobry, mam na imię Arkadiusz. Chciałem się z Państwem podzielić moimi przeżyciami po obejrzeniu filmu Szeregowiec Ryan. Od strony wojennej film zrobiony bardzo dobrze. Sama fabuła polega na tym, że kilku żołnierzy jest wysłanych, żeby odnaleźć jednego żołnierza, jedynego syna, który został matce, bo już straciła wcześniej dwóch synów. Starałem się wczuć w emocje tych żołnierzy, którzy są na wojnie. Co oni myślą w tym momencie, kiedy walczą? Czy myślą o śmierci, czy nie myślą o śmierci, czy myślą, że przeżyją jeszcze jeden dzień, czy nie przeżyją. O czym rozmawiają, co myślą, czy mają jakieś może nawet marzenia na wojnie. Wojna zostawiła w nich ogromne traumatyczne przeżycia, z którymi sobie nie poradzili. Po wojnie popełniali samobójstwa
Dlaczego?
albo szli w bezdomność. Nie radzili sobie z brutalnością tej wojny. Musieli być brutalni, a jednak ludzie chyba są jednak ludźmi wrażliwymi, a nie brutalnymi.